Ze szklanek piją. Co tu robisz? Jeżeli nie zaczniesz ze mną współpracować, wszystko pokażę kamerzyście.
Chcesz dostać krzesłem?
Ciebie muszą zamknąć. Dobra, widziałem na kamerach, że dredziasty przyprowadził jakichś swoich głupich koleżków i chyba mają zamiar robić tutaj imprezę. Także chcę to wszystko nagrać i wam pokazać. Co ty robisz?
Już można otwierać. Myślisz, że trzymasz kamerę w ręku i jej nie widać? Weź odejdź stąd, otwieraj drzwi. Ale ty nie wchodzisz, zaraz wylecisz stąd, weź tą kamerę.
Nie, ale wy nie wchodzicie, nie będzie żadnych imprez.
Jakich imprez?
Nie ma imprez żadnych w domu.
Wejdę sobie normalnie, zapraszam.
Co ty robisz?
Co się czepiasz? Właśnie. Masz jakiś problem? Nie rozumiem.
Kogo ty przyprowadziłeś jeszcze mi pobiją czy coś?
Koleżków sobie do ciebie zaraz mogę pobić, jak chcesz, nie? Spokojnie, tylko chciałem pokazać.
Dobrze, no. To będziesz miał za swoje, będziesz miał za swoje, tak, przysięgam, przysięgam.
Dobrze, dobrze. Będę miał... Weź cieplaku jeden. Ale...
Dobra, dobra, dobra. A więc witam was, moi kochani, na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Jeżeli ktoś nie zostawił subskrypcji, niech zostawi ją tam na dole. A w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jaką patologię robi dredziarz w naszym pięknym domu. Chcę to wszystko nagrać i pokazać to wszystko kamerzyście i muszę to po prostu nagrać, żeby mieć dowody na to. Więc dzisiaj będzie bardzo piękny film i życzę wszystkim miłego oglądania. Dobra, słyszałem, że ktoś wchodzi do góry. Zaraz zobaczymy, kto to. Co tu robisz?
A co ci to obchodzi? Co mnie to obchodzi? Co tu robisz?
Bo łazienki szukałem.
A co? Łazienki nie mogę się zapytać dredziarza? Gdzie jest łazienka?
Ale to jest jego mieszkanie, no to co cię to interesuje, czy ja go zapytam, czy nie.
Jakie jego mieszkanie? Co on za głupoty nagadał?
Spadaj lepiej do pokoju.
Jezu, jaka patologia, Boże.
Co wy tu robicie w ogóle? O czym ty w ogóle gadasz, rozmawiasz? Chodź na dół, twój koleżka mówi, że już kradnie. Że coś kradniesz? On już dawno okradł się do wszystkiego zgodności.
Nie, nie powiedziałem. Nie powiedziałem nic, że ukradnę.
Nie, nie powiedziałeś.
Ponoć łazienki szuka.
Właśnie.
Nie mogłeś mu pokazać, gdzie jest łazienka.
No właśnie. Weź to, w ogóle nagrywasz to!
Wszystko będę nagrywał. Wszystko będzie.
Wszystko będzie nagrane! Wszystko! Boże, co za patologia, nie wierzę w to. Dobra, muszę wam pokazać, jaka tam jest patologia. Oni normalnie wódkę ze szklanek piją. No, przecież to jest normalnie niedorzeczne.
Cytrynki może dodać i bo jeszcze więcej. Znaczy w ogóle ja miałem dzisiaj zamiar odpocząć i fajnie a, patrzcie, jak ja ściągam, patrzcie, jak ja ściągam, nie?
O.
No ja wiem. Jeszcze?
A,
Znaczy ja dam radę, nie wiem, ale pijecie ze mną, tak?
Boże, oni chcą go chyba ubić. Ja pierdzielę, ciekawe, co oni mają za plan. Kurde, nie mogę tego tak zostawić. Muszę to jakoś ogarnąć, tylko nie mogę obudzić kamerzysty, bo on jakoś źle zareaguje i później Hubert Będzie na mnie zły za to. Dobra, spróbuję to ogarnąć. Wiedziałem, że oni coś robią. Patrzcie na to.
No, także fajnie tu jest, nie?
Dredziasty, chodź na chwileczkę.
Poznałem już sporo ludzi, ale dzisiaj znowu przyszedłeś, tak?
Chodź na chwileczkę. Na słówko chodź, sprawa jest.
Znowu przyszedłeś. Jaka sprawa jest?
Sprawa jest, chodź na słówko.
Sprawa jest, znowu masz jakąś sprawę, idź spać!
Chodź, chodź na słówko.
Która jest godzina?
Dobra, chodź, muszę ci powiedzieć coś ważnego.
Wracaj do pokoju.
Muszę ci powiedzieć coś ważnego.
Co ty mi możesz powiedzieć ważnego, baranie?
Chodź, ale nie tutaj, ale nie tutaj.
Co ty możesz mi powiedzieć?
Chodź do góry na chwilę.
Poczekajcie, tak chwilę, chwila tylko. Co ty robisz znowu z tą kamerą?
Nagrywam cię, bo ja mam wszystko na kamerze, że sobie imprezki urządzasz.
Zachciało ci się filmów? W nocy? Ale co oni tam czekają? No czekają właśnie, przez ciebie czekają. Towarzystwo przyszło i czeka.
Jeżeli nie zaczniesz ze mną, współpracować, wszystko pokażę kamerzyście.
Nie nagrywaj mnie.
Wszystko pokażę. Nie nagrywaj tej kamery.
No to pokaż.
Zostaw to.
Mogę, ale uspokój się, tak?
Pokażę, że imprezki. Dobra, chcę ci coś powiedzieć, dobra?
Co chcesz mi powiedzieć?
Uspokój się. Twoi koledzy chcą cię okraść.
Dobra. Ha!
Naprawdę.
Okraść?
Naprawdę.
Z czego okraść?
Widziałem wszystko i słyszałem rozmowę.
No dobra, przestań do mnie tak mówić, stary. Umówiliśmy się tak, że przychodzą tu na chwilę i ja nie mogę, może, no to idę właśnie sprawdzić, to pójdę sprawdzić.
A ale nie zauważyłeś, że oni nie pili, a ty piłeś?
Ale no to idę sprawdzić. Chcę to zobaczyć. Ale oni też pili ze mną, nie myśl, że nie.
No dobrze, to idź, proszę bardzo.
No to ja idę zobaczyć, ja chcę to udowodnić i nagram.
Ale ja idę za tobą. Ja idę za tobą.
Jeśli coś kradną, to to nagramy, tak?
Dobrze.
I wtedy żegnamy ich, nikt się nie dowie.
Tak.
Ja nie widziałem takiej akcji.
Dobra, chodź, idziemy. Ja idę za tobą.
No to chodź, chodź, chodź. Ale co wy robicie? Co wy kurwa robicie?
A, mówiłem.
Ale co mówię? Otwieracie wszędzie szafki? Co wy sobie tu urządzacie? Jesteście chorzy?
Mówiłem.
Co wy wszystko jest otworzone? Nienormalni jesteście jacyś? Czy czego wy szukacie?
Pobity
Ale jak
Ta, pobity. Okraść chcieli cię. Nie pobity.
Ciebie okraść to co ty?
No pobite szukaliście, tak? Po całych szafkach, całą kuchnię otworzyliście. Jesteście tępi, nie wiecie, że się trzyma w lodówce takie rzeczy? Gdzie wy szukacie napoje?
Mówiłem?
Dobra, co mówię? Uczciwi ludzie chcieli tylko popite znaleźć od razu.
Co?
A co ty od razu kogoś oskarżasz? Bo nie wiadomo, co jesteśmy w kuchni.
Ty jesteś nienormalny, człowieku.
Pozamykacie normalnie, pozamykajcie to. Co wy tu robicie?
Ty jesteś nienormalny. Czy ty tego nie widzisz?
Co? Zamknij mordę, idź stąd. Nie rozumiesz, tępy jesteś?
Czy ty tego nie widzisz, co oni robią?
Co nie widzę? Popita, tak zamknijcie te szafki.
Tak, pobita, pobita.
Bo mi ciśnienie już podniosłeś, idź stąd.
Dobra, mam plan, bo Dredziarz jest jakimś debilem, więc muszę iść do nich teraz na dół i powiedzieć po prostu, że się chcę z nimi napić drinka, przeprosić ich i powiedzieć, że są jednak w porządku. I wydaje mi się, że to łykną i po prostu podłożę im coś, żeby to zarąbali i to wszystko nagram. Mam tutaj dwa zegarki. Jeden to jest podróbka i drugi jest oryginalny. Właśnie nie wiem, który dać. No ale dam podróbkę, wydaje mi się, że są debilami i się nie kapną. Także zostawię po prostu ten zegarek na stole, nagram to, jak oni to kradną i pokażę Dredziastemu nagranie. Chciałem przeprosić.
Nie,
Dobra, no chciałem was przeprosić za to wszystko po prostu i chciałem się z wami napić.
Ale ja nie chcę z tobą pić.
Weź, naprawdę.
Tak, ty jedziesz, co ty robisz w ogóle?
Chciałem się napić po prostu.
Zostaw ten alkohol, w ogóle idź stąd.
Oni są w porządku jednak. Nie.
Idź stąd.
Dzięki, dobra, zdrówko, nie? Zdrówko, w porządku jesteście jednak.
Tak. Ty za to nie jesteś ani trochę w porządku, fałszywcu. Idź stąd.
Dobra.
Menelu.
Ja muszę do toalety iść, bo...
Ej, Hubert, weź skocz może po kobietę.
Szukaliście tyle czasu i nie znaleźliście kobiety? Po tych szafkach? Mam się cofnąć po nią? Ja wam przyniosę. Ja wam przyniosę, zaraz przyjdę. Ja pierdolę. Zaraz przyjdę. A co ode mnie chcecie?
A co tam masz?
Kole, kole.
Dobra, obojętnie co wam przyniosę.
No.
Tak, kogoś. Ciekawe, ile to jest.
O, ile to kamera jest? Ale nie nagrywa. No w ogóle włączona jest?
4200.
Co wy robicie? Co wy robicie? Skąd macie kamerę? Oddaj tą kamerę. Co wy tą kamerą sprawdzaliście?
Tak, tylko przyjść.
Chwilę, tak? Dobra, ja muszę z dredziastym porozmawiać. Dobra, idźcie sobie dalej, ja z dredziastym tylko muszę zamienić słówko. Dobra, dobra, nieważne, po co muszę z nim porozmawiać. Dredziasty, słuchaj, muszę z nim pogadać. Dredziasty!
Co ty chcesz ode mnie?
Dobra,
Odejdź, nie chcę na ciebie patrzeć na te kamery, weź tego flesza. Co chwila mnie wszyscy nagrywają.
dobra, patrz na to, patrz na to. Nadal uważasz, że kłamie?
I masz czelność oskarżać moich znajomych o kradzież?
O, ty jesteś chory?
Moich znajomych? Ty jesteś niepoważny?
Przecież pokazałem ci nagranie!
Z jakim ty materiałem do mnie wyjeżdżasz? Trzasnąć cię w łeb?
Ale nagranie ci pokazałem, masz czarno na białym wszystko pokazane, ty jesteś nienormalny?
Głupi jesteś jakiś? Co? Ja tam nic nie widzę, tam nic nie ma i nie zobaczę.
Jak nie ma, jak widać, normalnie gościu bierze zegarek ze stołu.
Dzisiaj na pewno nie zobaczę.
Czy ty jesteś nienormalny?
Wyjdź mi stąd.
Jeszcze kamerę zapieprzył.
Zegarek ze stołu.
Ty jesteś chory, człowieku!
Ty masz, lecz się.
Ty jesteś chory, ja nie wiem, co mam robić.
Moich przyjaciół, którzy tu przyszli, znajomych, parszywcu, fałszywcu, odejdź.
Nie, nie, nie. Ty idź do Monaru, człowieku.
Chcesz dostać krzesłem?
Ciebie muszą zamknąć.
Jesteś chory.
Dobra, dobra.
Przestań napastować ludzi i oskarżać, nie wiadomo co.
Dobra, idź spać, idź spać, idź spać.
Ciebie okradną. Mam cię okraść?
Dobra, idź spać, dobranoc, pijaku.
Mam cię okraść?
Dobra, już nie wiem, co ja mam z tym wszystkim robić. Byłem u siebie w pokoju, przemyślałem to i nie ma innego wyjścia.
Muszę obudzić kamerzystę, no trudno, nie wiadomo, jak on zareaguje. Zaraz tylko wszystko. Kamerzysta, kamerzysta, słyszysz? Halo, słyszysz? Wstawaj szybko.
Co jest?
Wstawaj szybko. Sprawa jest. Wszystko zobaczysz. Ja to wszystko nagrywam, załóż maskę. Masz, załóż maskę. Załóż maskę. Nie, nie.
Jaką maskę? Co się dzieje z człowieku? Noc.
Zobaczysz, dredziasty imprezę urządził.
Jaką imprezę?
Imprezę urządził. Zaraz zobaczysz, kogo on zaprosił. Wszystko ci pokażę.
Jaką imprezę?
Dobra, wstawaj. Nagrywaj to wszystko, proszę cię.
Przecież mówiłem mu żadnych imprez.
Ubierz się.
Mówiłem mu żadnych imprez. Jest 3:00 w nocy. Niech skończą imprezę, wyprosi ich towarzystwo i tyle.
Ale oni okradają dom. Oni okradają dom.
Co robią? A co oni tu mogą ukraść? To jest tak, tu nie ma nic do
Ukradli jakieś rzeczy, kurde, szafki były pootwierane, a dredziarz mi w nic nie wierzy. Ja mówię, że to złodzieje są, a on mi w nic nie wierzy.
Ja laptopa zostawiłem na dole.
Chodź, stary, bo może być za późno.
Ale laptopa można w ogóle? Jak?
Ubierz się i chodź, i nagrasz to wszystko.
Ale oni teraz to robią?
Tak, cały czas oni są bezczelni normalnie.
To nie widzą, to i tak jest daleko do bramy, no nie uciekną spokojnie.
Dobra, to ubierz się.
Daj mi się. Lewiarz! Lewiarz! Wstawaj, gdzie są twoi znajomi? Gdzie są twoi znajomi?
No koleżcy twoi debile.
No, ale jacy znajomi, co znajomi?
Złodzieje.
Kamerzysta!
Gdzie są twoi znajomi?
Kamerzysta!
Gdzie są twoi znajomi? Podobnież okradają mnie właśnie.
Jacy znajomi? Jego znajomi czy kogo? Twoi znajomi?
No imprezkę robili sobie tutaj, tak?
Jaką imprezkę? A widzisz?
No jak to wiesz, widzę, żeby są rozłożone, to...
Kamerzysta, trochę wypiłem, a oni zaraz wrócą, ale jacy znajomi? Jego znajomi, tak?
Dobra, gdzie oni są?
Wierzysz jemu znowu?
Zamknij się!
Wierzysz jemu czy wierzysz mi?
Ostatni raz.
Wierzysz jemu czy wierzysz mi?
Siadaj, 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 siadaj.
Jemu czy mi? Ale
Dredziarz, połóż się spać już, jak spałeś, Menelu i alkoholiku.
Gdzie twoi znajomi?
Dobra, chodź.
No to teraz są.
Proszę bardzo.
Panowie, z logicznego punktu widzenia mamy dwa rozwiązania. Albo składacie grzecznie sprzęt, albo następne 3 lata spędzicie w zakładzie karnym. Kieszonki, kieszonki. Pokaż to. Nie nagrywaj. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie nagrywaj. Pokaż to.
Do widzenia. Szybciej to buciki, no.
Jedźmy stąd. Do widzenia. Zamknij to.
Dobra, zamknij. No idźcie stąd, szybciej.
Pójdziemy.
Co się policzymy?
Szczęście Śmieci ochronę.
Nie mów tak do niego. Wypieprzaj stąd. No i co? Widzisz? Uratowałem dom, wszystko, menelu, alkoholiku.
Dobra, przestań.
Wyrzuciłem ich i to jest wszystko moja zasługa.
<laughs> Tak?
Tak, bo ty w tym kierunku nie zrobiłeś nic, żeby nie okradli nas.
Twoja.
Byśmy zostali z niczym. Wiesz, że na laptopie jest wszystko?
No i już poszli, a mieli właśnie wychodzić.
Zdajesz sobie sprawę?
A zdajesz sobie z tego sprawę, że mieli właśnie wychodzić.
Dobra, nie słucham ciebie.
Mieli właśnie wychodzić.
Nieważne. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcecie, żebym więcej pokazywał takiej patologii, którą dredziarz robi, zostawcie łapkę w górę i będzie więcej takich filmików.
Ciepło.
Dziękuję i do zobaczenia.